Cześć, z tej strony Atypowiec YT. Oglądacie właśnie pierwszy odcinek na tym kanale, a będzie on dotyczyć działania Fortnite'a na słabszej specyfikacji sprzętowej. Na dziś już nawet bardzo słabej, tak naprawdę wykorzystywaną jedynie w szkołach czy w biurach oraz u osób, które mają komputer tylko do pisania i przeglądania internetu. No i też możecie się spytać, jeśli widzieliście filmik na moim poprzednim kanale poświęconym gameplayom, który zresztą jest do dziś i jest na niego co jakiś czas coś wrzucane. Dlaczego na tym kanale jest coś o grach? Przecież tamten kanał miał być poświęcony gameplayom, a to jakiś Fortnite. Otóż nie jest to gameplay, a jest to raczej taki test, jak konkretna gra działa na danym sprzęcie, bo takie również będą się tu czasem pojawiać. W tym filmie obraz z komputera, na którym była testowana gra, został przechwycony przy pomocy programu FBX Game Recorder, który jest całkowicie darmowy i moim zdaniem jeden z najlepszych programów dorównującym tym płatnym. Bez zbędnego przedłużania przejdźmy do nagrania. A więc najpierw próbowałem uruchomić grę w rozdzielczości 1024 na 768, gdyż taką maksymalnie obsługiwał monitor. Wszystkie ustawienia dalsze oczywiście na niskie, wszystko na wyłączone. Poza pokazywaniem klatek, bo to oczywiście jest test i musi być widoczna ich liczba. W samym lobby mieliśmy w okolicach 15 klatek. Należy zwrócić na to uwagę, iż test nie był nagrywany z monitora, a zewnętrznym programem, co oznacza, że ten zewnętrzny program obciążał CPU, a jak wiadomo, nie był to dobry procesor, więc również może zaniżać wyniki, dlatego ten test należy traktować jako taką tylko wskazówkę. Chociaż można się domyślić, że jasno mówiącą, że to nie jest dobry sprzęt do grania w Fortnite'a oraz większość nowych gier. To chyba troszkę za dużo dla naszego komputera. Mimo niskich ustawień i rozdzielczości też strasznie niskiej jak na dzisiejsze czasy, komputer nie dawał rady czegoś załadować, przez co ekran wczytywania trwał albo w nieskończoność, albo tak długo, że nie chciało mi się czekać. Tylko po to, by ujrzeć jedną klatkę na sekundę! Dlatego też postanowiłem, że zmniejszę rozdzielczość 3D do okolic 80%.
Dopiero teraz udało dostać się nam do gry. Mamy coś w okolicach kilkunastu klatek, chociaż jak widzicie, oprócz przycinania się i mulenia gry, co też jest no na nagraniu, no bo normalnie ta gra jakby się tak nie ścinała, bo procesor nie nadążał kodować i w wyniku tego obciążenia wszystko nam się powoli ładuje, nawet postaci nie mamy na ekranie. Swoją drogą jestem bardzo ciekaw, jak to wygląda z zewnątrz, jak po prostu widzą inni. Bo mam nadzieję, że w tym momencie nie byłem niewidzialny albo jakiś dziwny, na przykład przenikający przez tekstury. No bo to by było strasznie słabe. No i tak zacząłem sobie chodzić po lądowaniu, no to zorientowałem się, że naprawdę się tu dzieją dziwne rzeczy. Przenikam przez wszystko. Dopiero zaczyna się tej trawa oraz inne ozdoby na mapie pojawiać. Aby trochę dać ulgę procesorowi oraz karcie graficznej, jeszcze zmniejszyłem rozdzielczość 3D do około 60%. Mimo tego dalej wszystko ładowało się powoli, powoli, ale przynajmniej płynność jest troszkę większa. No cóż, przynajmniej podczas nagrywania gra na tych ustawieniach, czyli na naprawdę niskich, jest niemalże niegrywalna. Znaczy niby działa, no ale nie da się grać. No poszczególne elementy mapy po prostu się nie wczytują i funkcje ich, czyli kolizja oraz zbieralność, nie są nadane. No to wreszcie postanowiłem na chwilę wyłączyć nagrywanie, potem ponownie włączyć. No i to pomogło, przynajmniej funkcje większości obiektów zostały już wczytane. Teraz nawet klatkaż FPS czasami jest wyższy niż 20, chociaż to i tak jest strasznie słabo, w dodatku ze słabą rozdzielczością i złym wczytywaniem się obiektów. Ale postanowiłem przedłużyć jeszcze test, bo wpadłem na pomysł, że można uruchomić rozdzielczość 640 na 480, czyli już taką bardzo, jak to powiedzieć, kultową, oraz jeszcze zmniejszyć rozdzielczość 3D do około 90%. No i logiczne jest, że teraz mamy klatek sporo więcej. Jednak nadal występuje ten problem z wczytywaniem tekstu. Jednak wczytują się one znacznie szybciej niż wtedy. Oraz nie mamy takich dużych spadków FPS lub zacięć programu nagrywającego. Jednakże ledwo co tutaj widać.
A więc o jakimkolwiek komforcie podczas czegoś, co nawet graniem trudno nazwać, nie wolno nam nawet mówić. Od razu po wylądowaniu możemy zebrać już sobie drzewko, czego zrobić nie mogliśmy przy poprzednich ustawieniach. Jak już wspominałem, te takie malutkie przycięcia przytrafiające się co jakiś czas są tylko na nagraniu. No i ta okoliczność potwierdziła to, że szczęście jest akurat wtedy, kiedy nie jest ono nam potrzebne. Znalazłem lamę. A i tak wiadomo, że nie uda mi się wykorzystać tych przedmiotów. W dodatku jej otwarcie nie było problematyczne, a wszystkie przedmioty wyleciały w właściwy sposób. Animacja bardzo nie spowolniła komputera. Zacząłem słyszeć gdzieś nawet przeciwnika. Jednak w wyniku tego, że grałem na głośnikach, myślałem, że jest on w tym tunelu, a zaatakował mnie prosto z tyłu. Jednak gdyby nawet tam był, i tak z racji niskiego FPS-a oraz słabej widoczności nie udałoby mi się zwalczyć. Potem również bawiłem się z jeszcze niższą rozdzielczością, jednak to już tak naprawdę niewiele dawało. Znaczy było więcej FPS, nawet sporo, ale widoczność była absolutnie do niczego, więc grać się nie dało i tak. Podsumowując, komputer z konfiguracją Intel Core 2 Duo and Nvidia Quadro NVS 300 and 4 GB RAMu DDR2 wsadzone w Della Optiplexa 755 absolutnie nie nadaje się do gry w Fortnite oraz pewnie większość nowych tytułów. Chociaż z drugiej strony, czego tu chcieć od komputera, który spokojnie można kupić w okolicach 150 zł, a gdy się pokombinuje trochę z częściami, to podejrzewam, że jeszcze mniej. Jak mówiłem na początku, tego typu sprzęty idealnie nadają się do szkół, sali informatycznych, bibliotek, biur, czy dla mało wymagających użytkowników, którzy jedyne co robią na swoich komputerach, to piszą, przeglądają internet, no i od czasu do czasu pograją sobie w jakieś prościutkie gry. To do następnego odcinka. Cześć!